Jest w Europie takie jedno miasto, które koniecznie trzeba zwiedzić. Ja co prawda już kiedyś w nim byłam, ale nie miałam wtedy za bardzo czasu na zwiedzanie, dlatego razem z Johnem spakowaliśmy walizki i wsiedliśmy w samolot.
Study the safety card located within the area you are seated, as it includes important safety information.
Jesteśmy w Londynie, moi drodzy. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj jesteśmy w Londynie, tak jak już widzicie, za mną są czerwone autobusy dwupiętrowe, zapomniałam słowa. Dojechaliśmy właśnie z lotniska na Stratford i będziemy się kierować do centrum i więcej Wam opowiem troszkę na miejscu o tym odcinku, jak już znajdziemy takie miejsce, żeby sobie usiąść i coś zjeść, bo jestem taka głodna, że po prostu nie mogę. A skoro jesteśmy już w temacie podróżowania, to chciałabym Wam bardzo serdecznie przedstawić partnera dzisiejszego odcinka, jakim jest Revolut. Revolut to aplikacja, która pozwoli Wam w maksymalny sposób ogarnąć Wasze wszystkie finanse, pomaga kontrolować codzienne wydatki, monitoruje oszczędzanie oraz posiada wiele innych fajnych i naprawdę łatwych w obsłudze funkcji, o których zaraz Wam opowiem. Z Revoluta obecnie korzysta ponad 25 milionów osób na całym świecie, a do tego pobranie tej aplikacji i założenie konta jest totalnie darmowe i banalnie proste. Możecie to zrobić zarówno na Androidzie, jak i iPhone'ie, wystarczy później tylko doładować konto w kilka sekund, robiąc to na przykład poprzez przelew bankowy lub Google albo Apple Pay. Oprócz tego, że Revolut jest świetny podczas podróży, to możemy z niego korzystać także w trakcie codziennego korzystania. Możemy za jego pomocą na przykład dokonywać płatności na terenie innych krajów oraz otrzymywać pieniądze tak naprawdę z każdego zakątka świata i to bez żadnych dodatkowych opłat. Kolejną fajną opcją jest to, że swoją kartę możecie dowolnie spersonalizować, możecie tam sobie umieścić po prostu co tylko chcecie, dzięki czemu ta karta będzie taka wyjątkowa i wiecie, taka wasza. A dodatkowo możemy skorzystać z nawet 30% cashbacku przy zakupach w poszczególnych sklepach. Revolut jest ze mną już od około 3 lat. Poznałam tą aplikację przy okazji wylotu do Stanów Zjednoczonych i nie wyobrażam sobie podróży bez tej aplikacji. Moim zdaniem jest to najwygodniejsza forma po prostu płatności za granicą. A dodatkowo możecie dowolnie wymieniać waluty po rzeczywistym kursie oraz wypłacać gotówkę z bankomatów na całym świecie. Dodatkową wspaniałą informacją jest to, że każda osoba, która zarejestruje się z mojego linku, który jest tam na dole w opisie, dostanie bonus powitalny o wysokości 50 zł, także zapraszam do rejestracji z mojego linku, wbijajcie w opis, rejestrujcie się, a ja Was zapraszam do dalszej części filmu. Napotkaliśmy pierwszą przeszkodę. Nie możemy kupić po prostu biletów w komunikacji miejskiej. Niby jest napisane wszędzie, że działają, że karty są akceptowane, ale żadna karta mi nie działa. Czekamy teraz, aż tutaj zwolni się kolejka, bo te automaty wyglądają trochę bardziej nowocześnie niż tamte, więc może się uda, a jak nie, no to będziemy musieli kombinować.
Nauczka na przyszłość, nie ufać maszynom, lepiej iść do pana w okienku.
No, dokładnie. U pana w okienku od razu wszystko przeszło, a w tych maszynach totalnie nic nie chciało nam pójść. No, ale nic. Udało się, proszę o swój bilet.
Dziękuję.
Miałam tu w ogóle być z Mateuszem. Mieliśmy przyjechać do Londynu, żeby robić taką jakby grę terenową. No i wiecie, miałam przygotowane już wszystkie zadania, to znaczy Ina nam przygotowywała. I słuchajcie, 2 dni przed okazało się, że Ati nie ma ze sobą paszportu <laughs> u mnie w domu w Krakowie i się dopiero zorientowaliśmy, więc w ostatnim momencie zabrałam ze sobą George'a <laughs> i nagrywamy sobie vloga z takiego dnia. Ale dajcie znać, czy chcielibyście taką serię na kanale właśnie z takimi zadaniami z różnych części świata, to na pewno takie coś zrealizuję. To jest Londyn, który zapamiętałam, a nie wysiedliśmy ten Stratford, ja tak się rozejrzałam, mówię, kurde, rok temu było tutaj trochę ładniej, ale zobaczcie. No to co? Szukamy jedzonka w końcu. Ej, weszliśmy do jakiegoś sklepu ze słodyczami, zobaczcie w ogóle, ile to jest rzeczy. I są te giga ogóry, które się teraz je na TikToku i <laughs> zastanawiam się, czy sobie nie kupić na shorta, bo chciałam mega tego spróbować. Tylko nie widzę tutaj nigdy tego ostrego. Widzę, że jest jakiś garlic, jakiś tutaj meksykański. Przejdziemy się, na pewno jeszcze tutaj jest mnóstwo takich sklepów i popatrzę, bo w sumie nagrałam sobie tego ostrego ogóra. Jezu, zobacz, ile te rzeczy są Pokemony. Jak to jest pięknie wszystko zorganizowane, wow.
Zobacz, co tam jest.
<gasps> O my God, musimy tam iść koniecznie. Nie wiem, już że umówiliśmy się wczoraj, że jak będziemy w Londynie, to koniecznie musimy iść do Chipotle. Chipotle, Chipotle, nie wiem, jak to się czyta. I właśnie widzę tutaj jedną restaurację. Koniecznie musimy tam iść później, jak już zwiedzimy różne miejsca. Trafiliśmy w ogóle do tej samej śniadaniowni, gdzie byliśmy ostatnio w zeszłym roku, w kwietniu. Siedzieliśmy dokładnie tam. Tym razem nie mamy tutaj żadnej rezerwacji ani nic, więc musieliśmy usiąść przy barze, ale to nic. I teraz się zastanawiam, czy wziąć sobie taką English tea, czy wziąć sobie kawkę na pobudzenie. To jest cukier. I tak, wiecie, delikatnie próbowałam to wsypać, żeby mi się nie wsypało za dużo, a Jojo mówi, podobno jak się to przychyli, to się wysypuje idealnie jedna łyżeczka. I tak wsypałam i mi się tak dużo posypało, ale i tak jest pysznie.
Ja mam fajniejszy.
No, ty masz fajniejsze, to prawda. Aż ci zazdroszczę. Ty masz tak typowo angielsko w sumie. Jest fasolka, jakaś kiełbaska. Ja mam takiego burgera z awokado, z jajkiem, z serem. Zaraz robimy test smaku. No, mega dobra. Dobra, moi drodzy, wchodzimy do Chinatown.
W zasadzie to przez to Chinatown będziemy na razie tylko przechodzić, bo kierujemy się do M&M's World. Chcę zobaczyć to miejsce, podobno jest fajne, kolorowe, także idziemy, a do Chinatown jeszcze sobie wrócimy. Pewnie obczajmy sobie jakieś jedzonko, bo to jest dużo fajnego jedzonka z tego, co widzieliśmy, ale tu jest kolorowo, jak pachnie takimi słodyczami, nie? Czuję, że zbankrutuję na tym wyjeździe. Ej, no fajnie to wygląda. Ja się czuję jak taka turystka, chodzę i wszystkim zdjęcia robię. Dobra, jak już tutaj jesteśmy, to nie mogę nie skorzystać i musimy sobie wziąć trochę M&M'sów. Możemy dać jakiś tekst, możemy dać jakąś ikonkę albo foto. Chcemy foto.
To jak? Biblioteka zdjęć.
Teraz pytanie, wpisuję moje dane czy minimajka, skoro on będzie <laughs> się.
Możesz wpisać minimajka, a... No dobra, to wpisz swoje.
Procesuje się. Tak. Nie, dobrze to wygląda, nie? Wybieramy.
No.
Mini Majki zostały wydrukowane. Nie dowiemy się, jak smakują na razie, bo pani mi je zakleiła, a nie chcę, żeby mi się w torbie rozsypały, ale później zrobimy testy, zobaczymy, jak smakuje mini Mike. Bardzo źle to zabrzmiało. <laughs> Idziemy teraz do Lego, bo jest tutaj zaraz naprzeciwko i Jojo chce sobie podbić paszport Lego. Rozumiecie, że jest coś takiego jak paszport Lego?
I kupić zestaw, który można kupić tylko w Londynie.
Tak, a zobacz, jaki wielki Big Ben. Ej, ciekawe, czy można... Nie można kupować takich zestawów. Nie, nie ma takich zestawów.
<laughs> Takich nie można kupować. To jesteś ty? To jest Big Ben. <laughs> Hello.
Hello.
Hello! You having a good time?
Yes.
Wicked. All right, 10 points, name any song, go.
Miley Cyrus Flowers?
Fair dude, I can buy myself flowers.
Ten zestaw można kupić normalnie w Polsce, a te zestawy są tylko tutaj dostępne.
Jojo jest legowym świrem. Moja siostra byłaby zachwycona, ale to tak jakieś 3 lata temu. 2-3 lata temu. Teraz to ona mówi tak: Marta, tylko nie kupuj mi żadnych Lego, bo ja już nie mam miejsca. Ale co, i on tak stoi, i koń też tak stoi przez cały dzień nieruchomo po prostu? Mega nudna robota, <laughs> ale w sumie spoko.
To nie no.
Będąc w Londynie po prostu musisz zobaczyć takie miejsca jak London Eye czy chociażby Big Ben, przed którym właśnie stoję. Jak jeździłam gdzieś na jakieś wyjazdy z rodzicami czy coś takiego, to zawsze nudziły mnie te takie zabytki. Teraz również nie jest to jakoś niesamowicie porywające, ale jakby cieszę się z tego, że to widzę. To już jest chyba ten czas, że dorosłam do oglądania zabytków.
Ogółem, drodzy widzowie, mam gołębie. Przyszły sobie. Chciałem, żeby wiewiórka podeszła, przyszły gołębie i od razu to sławny w Londynie. Będę znany w Londynie z tego, że sobie chodzę z gołębiami po mieście.
Nie wytrzymam, a do mnie nie wejdzie.
Wejdzie.
O, dobra, nie chcę!
<laughs> Nazywa się Stefan, ja go wychowałem.
Jezus Maria, bo ja...
To jest nasz gołąb, Marta. Ale oczywiście widzowie z pełną świadomością, jak będzie tylko okazja, to umyjemy ręce, bo wiemy, że przynoszą jakieś choroby takie gołębie.
Pożegnaliśmy gołąbki i pomaszerowaliśmy, hehe, do Pałacu Buckingham.
No spójrz.
O kurde! Ej, no tego się nie spodziewałam. Przyszliśmy sobie do Muzeum Historii Naturalnej, podobno to jest darmowa atrakcja i widzieliśmy na zdjęciach, że wygląda to mega dobrze. Zresztą Jojo był tutaj 10 lat temu, ale nie spodziewałam się, że to będzie tak wyglądać. Dosłownie jakby się wchodziło do jakiegoś Hogwartu. Jak byliśmy w Londynie też w tym całym świecie Harry'ego Pottera, to jak się wchodziło, to był ten wielki smok. I trochę mi tutaj taki vibe. Jojo się zapytał właśnie, czy to są prawdziwe szkielety i pani powiedziała, że część tak, że większość szkieletu jest prawdziwa, a niektóre brakujące części są sztuczne. No, jak coś, to na wejściu nas zatrzymała pani, że nie można nagrywać taką dużą kamerą, więc jeżeli będziecie mieli jakieś gorszej jakości materiały, to dlatego, że mogliśmy to nagrywać tylko telefonem. Tu mamy w ogóle porównanie słonia do wieloryba. Zobaczcie, jaka to jest ogromna różnica. Tu jest słonik, a tu mamy takiego gościa. Cool.
Park Jurajskim był dużo większy.
To prawda. Serio, mam wrażenie, że teraz w nas wbiegnie. Słodziaki, a potem wyrośnie z tego taki T-Rex i was zje. Ej, ja nie wiem, jak Mortalcio przeszedł tyle tych kroków, ale my zrobiliśmy z 20 tysięcy kroków i ja po prostu umieram. Idziemy sobie teraz coś zjeść. Jesteśmy w Chipotle! Oh my god, dobra, nie mogę się doczekać. Ja jestem w niebie w tym momencie. Zamówiłam sobie 3 tortilki, barbacoą z pomidorkami, sour cream, cheese i z guacamole. A ty co masz?
Ja mam burrito, też barbacoa. Barbacoa dla widzów to taka wolno gotowana, szarpana wołowina.
Dokładnie tak. I robimy pierwszy gryz. Nie jadłam tego od roku. Ostatni raz jadłam w Chipotle właśnie też, jak byliśmy w Londynie.
To było to, czego dzisiaj potrzebowałam. Serio. Przepyszne. Ale nas zamuliło po tym jedzonku, widzowie. Szukamy teraz jakiegoś miejsca, bo ja mam straszną ochotę, żeby sobie tak siąść, wypić taką angielską herbatkę i zjeść jakieś ciastko. Mamy o 6 rano lot. Nie mamy żadnego noclegu, więc to też będzie misja, bo będziemy musieli przekoczować jakoś na lotnisku, pójść tam prawdopodobnie spać. Także przygoda.
Proszę Państwa, pierwszy raz podczas wycieczki to <laughs> Marta Murcix z Włoch prowadzi, gdzie mamy iść.
Dobra, ej, widzowie, chyba odwaliłam taką manianę, że ja pierniczę. Otóż zobaczyliśmy w menu, że jest afternoon tea classic i to kosztuje aż 49 funtów. No i ja mówię, nie no to pewnie jak ktoś chce wziąć cały dzbanek. No i pani podeszła i się zapytała, co chcemy. I ja tak machnęłam ręką, chcę, że dla mnie tylko English tea. No i mi przyniosła ten dzban. I jestem przerażona, że zapłacę za to <laughs> 40 funtów. Ale trzeba przyznać, że miejsce jest bardzo urokliwe. Ma takie... Teraz jak sobie tak siedliśmy na tych mięciutkich fotelach, to naprawdę nie chcę się z tego miejsca wstawać. Tak bardzo jest tutaj londyńsko. Taki mi to daje londyński vibe. Dobra, mam odhaczone. Wypicie herbatki o 17 w Londynie. No i fajnie. Muszę się teraz jakoś pocieszać, wiesz, wymyślałam po prostu takiej rzeczy.
Czyli teraz jest próba, że samodzielnie nas dowieziesz, tak?
<laughs> Tak.
Tak, czyli będziesz, jak zjedziemy na dół, będziesz musiała zobaczyć, w którym kierunku.
Nie mów mi, <laughs> ja to ogarnę.
Fajna muzyka gra.
Chciałam tylko powiedzieć, że mi się udało, bez żadnego błędu, doprowadzić nas tutaj. Ja tylko chciałam powiedzieć, że tu podobno jest jakiś sklep z Harry'ego Pottera z pamiątkami, <laughs> więc ja na pewno będę chciała do niego wejść. Widać, że jest peron od 9 do 10 w tamtą stronę. Ciekawe, czy właśnie będzie tak specjalnie nieoznaczony i będzie pomiędzy tymi peronami. O! Dobra, <laughs> znalazłam.
Tam jest peron dziewiąty.
No faktycznie, a tam jest peron 10, to powinien być pomiędzy nimi, a jest trochę przed.
Ale to chyba na dziewiątym było.
Ale ej, zobacz, to nie wygląda tak, jak myśleliśmy. Kurde, tam jest po prostu wózek, gdzie można sobie zrobić zdjęcie. Nie ma się gdzie rozbiec, bo chcieliśmy się rozbiec w ścianę.
Nie spodziewałam się, że was tutaj zobaczę, nie?
My też się nie spodziewaliśmy.
My też się nie spodziewaliśmy.
Mogę przytulić? Cześć!
No, to już masz załatwione wszystkie pamiątki.
I przybij piątkę do biemu.
Kurde, ciekawe, czy w tych czekoladowych żabach też są karty czarodziejów. Tak, patrz, zawiera jedną czekoladową żabę i jedną kartę czarodziejów. Ej, strasznie mnie korci, żeby to wziąć. To mi się podoba, to było też w LA, jak byliśmy. To są takie notesy, ale wyglądają jak książki takie czarodziejskie. O, jaki słodki. No dobra, co ja z tym zrobię? <laughs> Nie będę tego brała. Różdżki tu można kupić.
Marta, co miałaś kupić? Miałaś kupić żabkę i co?
Przy kasie były bilety do Hogwartu, więc musiałam go kupić po prostu. Zobacz, jakie ładne, będzie na pamiątkę. Moi drodzy, przyszliśmy do baru, który nazywa się Mr. Fox Apothecary i nam zrobiła nam tutaj rezerwację i jest tutaj tak bardzo klimatycznie, jest tak classy, wszyscy są tutaj tak poubierani poważnie, a my wbijamy to co z kamerką. Co ja mam zamówić? Co zamawiamy? Ja nie wiem.
<laughs> Spytaj, czy mają wódkę z kolą.
<laughs> Ja widziałam, że tam inne panie miały taką fajną fiolkę i z niej piły jakiegoś drinka, bardzo ciekawie wyglądał. No, tak czy siak, jest godzina 19:45, więc sobie pewnie tutaj troszkę posiedzimy i nie wiem, czy będziemy coś jeszcze robić. Myśleliśmy o takich neonach, nie wiem, jak to nazwać w sumie, co to jest.
No jest taka galeria neonów.
Jest taka, właśnie, jest taka galeria neonów i zastanawialiśmy się, czy tam sobie nie pojechać, ale to jest dosyć daleko, więc zobaczę.
Spróbuj, zobacz, co tam stworzył.
No. O kurde, ale zajebista. Musisz spróbować sobie. Zajebista.
There we go. And then all you gotta do on this one, just open the tap and let it pour.
Dobra. Dobra, ale mocny.
Spróbuj mojego.
<laughs> Ja się trochę boję tego twojego.
No spróbuj, no nie bój się.
Czemu on tak krzywo leci? O Jezus! George coś ci zrobi. <laughs> Współczuję ci. Ja sobie zostanę przy tym jednak.
Pachnie zjawiskowo. Z paluszkiem, kulturalnie. Dobry jest, co ty mówisz? To jest rzutnik, a to rzuca rzutnik.
To już drugi raz czy trzeci mijamy takie coś.
No możliwe.
To jest chyba nauki tańca. <laughs> No ja nie umiem tańczyć, ale w sumie ciekawe. Przyszliśmy z tego baru, chcieliśmy iść jeszcze na te neony, no bo i tak nie mamy co robić. A się okazuje, że te neony są otwarte tylko w czwartki, piątki chyba i soboty, więc no niestety nam się dzisiaj nie udało. I ruszamy teraz na metro, no i na lotnisko. <laughs> I czeka nas wspaniała noc, już się nie mogę doczekać. Dojechaliśmy właśnie na lotnisko. I okazuje się, że cała strefa odlotów jest zamykana, ponieważ nie ma żadnego lotu teraz już do 6 rano. I nie wiemy, co mamy ze sobą zrobić. To znaczy pani kazała nam iść na przyloty, no ale nie wiem, co tam mamy robić. No, trzeba będzie się gdzieś ułożyć. A mnie tak bolą nogi, ej, przysięgam, że wydaje mi się, że mam złamane normalnie paznokcie u stóp.
Dzisiaj prawie pół maratonu.
Jak ja z domu nie wychodzę, to ja nawet 1000 kroków czasem nie robię. A tu nagle <laughs> 25 tysięcy. Ja zaraz muszę zdjąć te buty i zobaczyć, czy nie leci mi krew. Dobra, przynajmniej są tu jakieś restauracje, jakieś kawiarnie, możemy sobie usiąść i po prostu poczekamy, no bo co mamy zrobić?
Totalnie zajęte wszystko i to mnie przeraża. Nie wiem, czy widzisz, ale tak, idziemy do toalet, ale my chyba tu na środku się położymy na ziemi i będziemy spać.
Toilet. No trudno.
Zrobimy demonstrację. Tabliczka.
Ja tutaj ledwo po prostu siedzę, tak mnie wszystko boli. <laughs> Jojo sobie smacznie chrapie.
No i co, pociągiem wracamy do Polski.
Coraz. No, tak. Zapłaciliśmy za samolot, a idziemy pociągiem. <laughs> Nie no, już coraz bliżej, widzowie. Ja po prostu ledwo patrzę na oczy. Ojej.
No ale 6 godzin na lotnisku przetrwane.
No, 6 godzin na lotnisku przetrwałem, to jest najważniejsze. Teraz jedziemy już do naszego gate'a i mamy autobus za niecałą godzinę. Autobus. Samolot <laughs> mamy za niecałą godzinę. No ja już nie myślę po prostu.
Co, Marta? Nasza podróż dobiega końca.
No, strasznie się cieszę. Znaczy, było fajnie ogólnie, bo cieszę się, że tutaj przyjechaliśmy, bo zwiedziłam sobie wszystko, co tylko w sumie mogłam, wszystko, co chciałam. Teraz pozostaje tylko wrócić do domu, położyć się do ciepłego łóżka. Jezu, tak się połamałam po prostu śpiąc na tej ławce przez te 3 godziny. Ale udało się, moi drodzy, wróciliśmy do Krakowa. Ale fajnie było w Londynie, bardzo mi się podobało. Dajcie znać, co myślicie o tego typu kontencie i dajcie znać, co myślicie o tym odcinku, o którym wam opowiedziałam na początku. Bo mimo, że ten odcinek miał wyglądać zupełnie inaczej, to jednak cieszę się, że pojechałam, bo zwiedziłam sobie dosłownie wszystko, to co miałam na swojej liście, także też fajnie. Także mam nadzieję, że taki film wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawiajcie łapeczki w górę i subskrypcję. Ja lecę spać do domu. No, do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!